Jesień w Wolińskim Parku Narodowym to czas spowolnienia przyrodniczego po intensywnym lecie. Zielone dotąd buczyny przybierają stopniowo żółte i czerwone barwy. W runie wzrastają młode buki. Las zasypały grzyby. Na drzewach i krzewach dojrzewają owoce. Na sile przybierają sztormy kształtujące wolińskie wybrzeże i wyspy. Jesień to okres godów jeleni zwany rykowiskiem. To czas rywalizacji, walki o dominację i względy samic. W zagrodzie pokazowej młode osobniki zdążyły już podrosnąć i wzmocnić się fizycznie, a grubsze futro żyjących tutaj zwierząt zwiastuje nieuchronne nadejście zimy. Po szczycie sezonu turystycznego szlaki i ścieżki rowerowe sprzyjają spokojnej rekreacji. Poniżej klifów południowych, w wodach Zalewu Szczecińskiego wybarwiają się trzciny i oczerety. Wsteczna delta Świny widziana jesienią z lotu ptaka przypomina mozaikę zmieniających się barw i tekstur. W następstwie tzw. cofki słone wody Bałtyku mieszają się tu ze słodkimi, co kształtuje specyfikę siedlisk i krajobrazu. Okres jesiennych migracji to czas wielkich koncentracji ptaków. Rozlewiska, kanały i wody zalewu są doskonałą bazą pokarmową i miejscem odpoczynku dla migrujących tutaj stad. Dobiega końca kilkumiesięczny wypas bydła na wyspach. Jego wpływ na zachowanie bioróżnorodności i bogactw tutejszych siedlisk jest nieoceniony. Jesień jest czasem dynamicznych zmian w wyspiarskich ekosystemach Wolińskiego Parku Narodowego. Wymagają one stałego monitoringu i badań, aby skutecznie chronić nasze wspólne dziedzictwo.